Siemaneczko, drodzy widzowie. Zawsze mnie pytacie, jak ja zbieram tak szybko diaksy. Na pewno zastanawialiście się, o, skąd masz tyle diaksów? A ja wam powiem, skąd mam tyle diaksów, bo zostałem znowu piratem i mam swoich pomocników, którzy są moimi piratami. I zobaczcie, tutaj są oni. O nie! Wolf, co ty tu robisz? Won mojego podwórka, za bramę, za bramę, dobra, tak.
Przepraszam, przepraszam.
Tak, tu są moi pomocnicy. Jest Marcel, Wolframe, Vito i Szneczka. Tak, jest ich czwóreczka. Są najlepszymi zbieraczami diamentów na Pet Simulatorze, będą dla mnie zbierać diamenty, co nie?
Tak.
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 Tak, dobra, się słuchają, idealnie. Więc czy jesteście gotowi? Przygotowaliście swoje najlepsze pety?
Oczywiście.
Tak.
Jasne.
Dobra, przygotowali swoje najlepsze pety, to nie będę dużo mówił, po prostu idźcie już zbierać, bo tracicie czas tylko tu stojąc. Szybciej!
Okej.
Szybciej zbierać te diamenty. Dobra, to ja wracam za godzinę może? Nie, damy im 15 minut, a później idę zobaczyć, jak to szybko zrobią, a ja teraz sobie idę do domku. Okej. Ja jestem w domku, damy im 15 minut i zobaczymy sobie, ile tych diamentów nazbierają. Oj, dobra. Minęło chyba trochę więcej, bo się lekko zdrzemnąłem, pół godziny minęło, nawet chyba 40 minut. Dobra, to lecimy w ogóle, gdzie oni są. Ciekawe, czy ktoś w ogóle zaczął w pierwszej krainie zbierać. Nie, chyba w pierwszej krainie nikogo nie ma. Dobra. No, mówiłem, że w pierwszej krainie nikogo nie ma, bo tu jest pełno coinów. Dobra. Lecimy, zobaczymy kolejną krainą jest kraina... Już nie pamiętam nawet, jest to plaża. Ciekawe, czy ktoś na plaży sobie zrobił. Ja mówiłem im, żeby na plaży nie zbierali. Żeby nie mieli za ładnie. Tu, bo tu ciepło, fajnie. A, nie, też nie widzę, żeby ktoś zbierał. Dobra, to fajnie, że tu nikt nie zbiera. To dobrze, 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 bo oni mają szybciej mi zbierać. Okej, lecimy teraz. Gdzie lecimy teraz? No w sumie lecimy teraz na dżunglę. Tak, ciekawe, czy ktoś na dżungli zbiera. Tam w sumie mówią, że bardzo dobrze diamenty lecą. Dobra. I lecimy na dżunglę i jest tu ktoś, czy nie ma tu nikogo? O, jest tu ktoś, dobra, mamy tutaj kogoś. Jest tutaj. O, Wolfram tu jest. Siemaneczko, siemaneczko.
Witam.
Widzę, że no, zbieranie diamentów idzie.
No oczywiście.
O, tu ładnie wyczyściłeś nawet duży teren. No, a ciekawe, ile dla mnie diamentów masz? Czy jest to duża ilość? Bo powiem ci tak, wiesz, w tajemnicy, że osoba, która zbierze najmniej, ma karę.
Nie.
No to zobaczymy. Dobra, dobra, tam mieliście trochę czasu. O, no pokaż, ile masz diamentów. No zobaczymy, czy jest dużo tych diamencików, czy nie. To co? Co? Tylko 500?
Mm.
Co to ma znaczyć? Co ty tu robiłeś?
No trudno się zbiera te diamenty.
Ty tu, dobra, jeżeli to jest najmniejsza ilość, to dostaniesz na pewno karę. Ja wiem, że na pewno tu się lniłeś. Dobra. Zbieraj dalej, bo ja tu 500 to czegoś coś nie widzę, nie wiem. No po prostu tylko 500. No po prostu w to nie wierzę. Dobra, lecimy dalej szukać jeszcze kogoś na zimę. Jak to tak w ogóle 500 tylko, tyle tu siedział, ja nawet O, jest, no kolejny, stój, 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 stój.
O, to.
Poczekaj, bo jestem już zły, bo... Uff, bo zły tylko ten.
No.
500 diamentów mi dał, mam nadzieję, że ty masz więcej, co nie?
No, mam więcej, ale nie tak dużo, ale też nie tak mało.
No. Dobra, jak nie będziesz miał mniej niż 500, to już nie będę zły. Ile masz?
Mam 2000.
2000? Ej, no to dobra. Już jest lepiej, więc nie mówię, że to jest idealnie, bo ci brakuje, więc jeszcze zbieraj. To jest za mało.
No, będę zbierał, bo jak...
Zbieraj tutaj masz. Widzę, że czyścisz, ale to za mało. Dobrze, że jesteś chociaż lepszy niż twój kolega z dżungli. Dobra.
No, cieszę się.
Dobra, to lecimy dalej. Lecimy zobaczyć, kto tu jeszcze mi diaksy zbiera. O, jest kolejna osoba, stoi! Cześć.
Dzień dobry.
Ile mi diaksów zbierałeś? W ogóle powiedz mi, jak się tu zbiera? Diaksy.
No tutaj, no to tak średnio, za bardzo, za dużo tu nie ma.
Jak za dużo tu nie ma? Widzę, że tu sporo terenu wyczyściłeś, tak? Masz jeszcze dwie duże skrzynki.
No, duże skrzynki są, ale długo je się zbiera.
No. Nie wiem, dobra, nieważne, wiesz co? Dla mnie się liczą diamenty, bo ja muszę mieć dużo na robienie rainbowów. Dobra. Twój to jest Marcel, sprawdzimy, ile ty przygotowałeś diamentów. No zobaczymy.
Miałem 5000.
Co? 5000? Znaczy, nie, że cię chwalę, ale powinieneś więcej zrobić. Dobra, to możesz mi tu przekazać 5000. Dobra, no i jest 5000. Idealnie, dobra. Biorę. Ale i tak musi być więcej. To jest niewystarczająco. Pety same dla widzów się nie zrobią. Jakoś diaksy na to trzeba mieć, dobra. 5000 jest. Dobra, to w sumie czym dalej, tym lepiej. Okej. Dobra. To lecimy teraz w sumie dalej w ogóle. To jest wulkan, ostatnia kraina. Czyli tam powinien być ostatni, albo się gdzieś schował. Jak się schował. O nie, to będzie jeszcze gorzej niż ten pierwszy. Dobra. Szukamy teraz tej osoby. Jest tam, dobra. Stój. Stój. Chodź do mnie, stój. Cześć.
Witam.
Jak ci szło tutaj, zbieranko?
Bardzo dobrze zbiera.
Widzę, że chyba dużo nie zebrałeś, jak tak pełno tego wszystkiego tu jest. Nawet nie wyczyszczone. No, ja widzę, że to chyba będzie najgorzej zebrane ze wszystkich. No dobra. Ale proszę, tutaj zobaczymy, ile masz.
Zobaczymy, bo widzowie będą od razu wiedzieli, jak się szybko zbiera diamenty.
Ja mam 10 tysięcy.
Co? Ile ty masz?
10 tysięcy.
10 tysięcy. Znaczy, musisz więcej zbierać, musisz więcej. On ma 10 tysięcy. Co? To dobra. Nie kłamą, jak idealnie. Dobra, ale i tak musisz więcej zbierać, i tak musisz więcej zbierać. Dobra, mamy. Ale zarobas.
Na razie zbieram.
Dobra. To zbieraj dalej, zbieraj dalej, wiesz, bo trzeba zrobić pety dla widzów wszystkich.
Okej.
One same się nie zrobią z tych diamentów.
Dobra.
Każdy chce mieć diamenty, ale ja muszę zrobić ich pety jeszcze z nich. Dobra. Okej, dobra. Ej, nie wiedziałem, że serio 10 tysięcy będzie zebrał. Ej, to dobra. To już wiem, w ogóle ten, co zebrał 500, to musi dostać karę. Okej, muszę ich wszystkich zebrać. Dobra, wiem, co zrobię. Cześć, ty. Jeszcze, mam do ciebie sprawę jeszcze.
No.
Idź po swoich kolegów i powiedz im, że mają być za chwilę przy moim podwórku.
Okej.
I sobie zbierz wszystkich i powiedz im to wszystkim, dobra.
Okej. Dobra, lecę.
Dobrze, że się zebraliśmy, ponieważ słyszałem, że ta osoba, która najmniej diamentów zbierze, to dostanie jakąś karę. To ile zebraliście diamentów?
Ja zebrałem 2000.
Ja 5000.
Ja 10 tysięcy.
Ja to najgorzej, ponieważ ja najmniej zebrałem, ponieważ tylko 500. Będę mieć na pewno jakąś karę.
No, nie pozwolimy na tą karę.
Nie pozwolimy, żeby coś ci się stało.
Kurde. No właśnie.
On pewnie już na nas czeka. Chodźmy już.
Dobrze.
Dobra, chodź.
Dobra.
Dobra, gdzie oni są? Kurde, czekam tu na nich, czekam, miał wszystkich zebrać. Gdzie oni są? Idą czy nie idą? O, dobra, gdzie oni byli? Dobra, nieważne, gdzie oni byli. Ustawiać się szybko. Szybko. I na linii, tak jak was uczyłem, dobra. Okej, więc powiem wam teraz tak, że macie zbierać więcej i tyle. A dla osoby, która zebrała najmniej, Wolframe, dla ciebie jest kara.
Jaka?
A tą karę pójdziemy razem z wszystkimi w jedno miejsce. Czyli na tą górę. Zostaniesz zrzucony za to, że zebrałeś najmniej. Znajdę sobie kogoś innego. Chodź, idziemy. Okej. Czyli mamy Wolfixa, tego co zebrał najmniej diaksów. Mamy też dla niego idealną karę. W sumie wy będziecie mogli dalej mi zbierać diamenty, a ty, Wolfix, zostaniesz zrzucony z tego tutaj klifu. Możesz się już przygotować na skok.
Ale tak nie może być przecież.
A
Nie, tak nie może być.
Ale tak nie może być. Nie pozwolimy zrzucić.
jak to nie może być?
Nasz kumpel.
Chodź do
Ej, no
Nie, nie
kolegi.
zostaw...
pozwolimy ci.
Rzucimy ciebie.
Nie, ała, zostawcie mnie, nie! Co wy robicie? Nie, to wy dla mnie pracujecie, nie!
Mamy go.
Zostawcie, nie!
Tak oto widzieliście krótką serię fabularną z Pet Simulatora. Jeżeli chcielibyście też wystąpić w takich oto seriach, to nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i dzwoneczku. I to jest taka wstawka na koniec informująca was, że wy także możecie zostać aktorami na moich odcinkach. Także odcinki postaram się, żeby w przyszłości były takie fabularne, lepiej montowane niż ten, bo dopiero ja się uczę tak dobrze montować, ale możliwe, że wezmę sobie montażystę, którego już widzieliście, zobaczymy, jak się z nim dogadamy. Dobra, ale drodzy widzowie, jeżeli chcecie zostać też aktorami, występować na takich odcinkach, to wbijajcie na Discorda, jedynie wymagania to jest bardzo dobry mikrofon i znaczy no bardzo dobry, żeby nie trzeszczał, nie piszczał, nie było coś i wtedy możecie zostać aktorami, wbijajcie na mojego Discorda, link jest w opisie i wtedy będziecie mogli też wystąpić w takich krótkich scenkach fajnych, pokazowych, jak na przykład ta scenka jak zbierałem diamenty lub innych większych też projektach, ale to wszystko jak będziecie wbijać. Także Fireout zaprosił mnie na Jolly RP, także w sumie swoją ekipą jakby to wszedł, by było w miarę naprawdę spoko, więc zobaczymy, więc drodzy widzowie, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie.